Co mnie skłoniło? No chyba chęć takiej zabawy tutaj. To jest bardzo fajna inicjatywa i bardzo fajnie zorganizowana. I taki fajny wspólny ten bieg jest, takie scalenie trochę tych pracowników.
To na pewno, że taka sportowa inicjatywa w firmie, z której warto było tutaj na pewno skorzystać. No i tak jak widać, no dobra zabawa i oby nas było jak najwięcej tutaj, bo będzie to na pewno fajnie i efektownie wyglądało.
Spotkanie z ludźmi, no i sport no, na nowo. Także trzeba się angażować. I atmosfera jest niesamowita, dużo znajomych, starszych i nowych, także naprawdę jest miło.
Tak jak myśleliśmy, w jaki sposób można zaangażować pracowników w obchody 150 lat komunikacji miejskiej, to wymyśliliśmy, że taką fajną formą będzie właśnie wspólny bieg. Biegniemy nieprzypadkowo z ulicy Świętego Wawrzyńca, sprzed Starej Zajezdni, bo to właśnie tu de facto zaczęła się krakowska komunikacja miejska. Na starcie będą ustawione dwa nasze najstarsze pojazdy, czyli autobus z 1929 roku, Durant Rugby oraz tramwaj zwany Cepelinem z 1906 roku. I biegniemy około 4 km. Meta jest na zajezdni tramwajowej Podgórze, a tam już będą na nas czekać najnowsze pojazdy, które mamy, czyli Lajkonik i Autosan, który zaczął wozić pasażerów w tym roku. Chodzi o to, żeby był to taki bieg 150 pracowników od najstarszych pojazdów do tych pojazdów najnowszych. Przy okazji chcemy także promować coś dobrego. Wielu pracowników MPK oddaje krew. W tym roku mamy taką akcję, że chcemy w ciągu jednego roku zebrać aż 150 litrów krwi. I dlatego wszyscy biegniemy w koszulkach, gdzie na rękawkach mamy napis właśnie 150 litrów krwi z okazji 150 lat komunikacji miejskiej.